Już półtora miesiąca temu jeden z większych C S-owych youtuberów rozpoczął wszelkie spekulacje na temat gigantycznego update'u do C S-a, który zbliża się już do nas wielkimi krokami. Nie chciałem o tym nagrywać, bo stwierdziłem, że zanim to nagram, zanim to zmontuję, zanim to opublikuję, to minie dużo, dużo czasu. Ale już się nie boję. Witam cię w drugim odcinku maratonu, przypominam odcinki codziennie o siedemnastej oraz do wygrania masz tego skina. Po więcej szczegółów zapraszam do opisu i lecimy. Czego się można spodziewać po tej aktualizacji? Tak jak FreeClicks Philip zauważył, C S nie miał praktycznie jakiejś większej sensownej aktualizacji od prawie że roku. Okej, kilka miesięcy temu pojawiały się tam jakieś mniejsze, ale to były na ogół jakieś bugfixy czy coś takiego, czy coś takiego. Co właśnie było tak też z innymi grami naszego kochanego dewelopera, czyli Valve. Mam na myśli Team Fortress dwa i Left four Dead też dwa. W każdym bądź razie nie dostawali oni praktycznie żadnego wsparcia przez ostatni rok. A ostatnimi czasy dostali dwa naprawdę potężne upgrade'y. Czy podobnie będzie z C S-em? No można się tego spodziewać, bo Valve lubi sobie zostawić najlepsze na koniec, czyli jeżeli zupgrade'owały te sobie swoje inne ukochane mniejsze gry, no to teraz przyszło czas może na Counter-Strike'a. Szczerze, lepszego momentu do jakiejś konkretnej ewolucji nie będzie. Kończy się korona, ludzie jeszcze siedzą w domu, nie mają co robić, wręcz muszą siedzieć w tym domu, tak? Następnie nadchodzą święta, czyli z jednej strony dużo wolnego czasu, a z drugiej duże też prezenty i duże jakieś zastrzyki finansowe, w związku też jest czym jest kasa, żeby ją wydać. W dużym skrócie grudzień, nawet w większym stopniu niżeli co roku zapowiadać na miesiąc spędzony przed monitorem. I to właśnie cieszy stronę Valve'a. Popatrzmy też trochę wstecz i zobaczmy, co się działo na przestrzeni lat. Tutaj zgodźcie się chyba ze mną, że Valve myśli podobnie i największe update'y zapodaje właśnie pod koniec roku, właśnie w grudniu. Cofnijmy się rok wstecz i tutaj zobaczymy duży, duży update, a mianowicie nową operację Shattered Web. A teraz cofnijmy się jeszcze rok wstecz, czyli już dwa lata wstecz i wtedy zobaczymy bardzo duży upgrade, a mianowicie Dead Zona, czyli całkowicie nowy tryb. Dobra, ale chyba przez ostatnią minutę tłumaczyłem, że ten update byłby fajny, ale z tym się chyba zgadzamy, tak? Yy, także może teraz przejdę do tego, co w tym update'cie w ogóle będzie, nie?
Three days later.
Pierwszą i taką ciekawą opcją jest na pewno silnik Source dwa, czyli coś całkowicie nowego. Bez kitu, od kiedy odpaliłem Countera, czy już przeszło pięć lat temu, cały czas słyszę o tym Source dwójce i w sumie może wreszcie nadszedł na niego czas. Szczerze byłoby to świetna ewolucja, trochę odmieniona gierka, ale dalej utrzymana w tym samym jednym klimacie. Możliwości, jakie daje ten silnik, są naprawdę imponujące, gdyż mamy o wiele lepszą grafikę, o wiele lepszą rozgrywkę, no i przede wszystkim poprawki jakichś tam mniejszych, wpieniających nas błędów, tak? Na przykład hitboxów. Mamy tutaj świetną sytuację, która zadowoli jednocześnie i deweloperów, i graczy. Deweloperów z tego powodu, że będzie, będą mieli po prostu o wiele lepszy produkt i będą mieli większe możliwości właśnie z nim związane. A ta druga strona, czyli gracze zadowolą się, bo dostaną tą samą grę, ale jednak mocno, mocno zupgrade'owaną. Druga opcja na dzisiaj, a mianowicie C S G O dwa. Tak sobie to nazwałem, ale oczywiście chodzi mi po prostu o kolejną odsłonę Counter-Strike'a. Myślę, że przy czymś takim zestawie byłby oczywiście Source dwa, no bo jednak nowa gra na starym silniku, no trochę lipa. Uwaga, Counter-Strike Source wyszedł w dwa tysiące piątym roku, a Global Offensive w dwa tysiące dwunastym, czyli minęło siedem lat, tak? Podobny okres czasu minął między jeden sześć a Source'em, czyli widzimy, że tak siedem osiem lat jest to idealny czas, żeby właśnie wydać nową odsłonę tej serii. W ciągu tych ośmiu lat branża gier wideo naprawdę dynamicznie się rozwinęła. To jakie możliwości były osiem lat temu, a to jakie możliwości są teraz, to jest naprawdę wielki skok. W związku też z czym wydanie całkowicie nowej odsłony serii jest całkowicie na miejscu i całkowicie nie byłoby dla mnie niczym dziwnym. Wiadomo, są gry typu Assassin's Creed czy FIFA, które wychodzą co roku nowe i to jest taka tradycja, że co roku musi być nowa odsłona, ale są takie gry jak na przykład właśnie G T A czy C S, które wychodzą raz na kilka lat, ale przez te kilka lat są mega grywalne i mega trzymają poziom. Oczywiście taka decyzja rodzi już na samym starcie wiele, wiele pytań. Popatrzmy między innymi co ze skinami. Tak, czy te do całej gry totalnie staną się bezwartościowe i to, że ludzie teraz trzymają kilkadziesiąt tysięcy euro w skinach, teraz totalnie pójdzie się walić?
Co z proplayerami, tak? Dlatego, bo teraz ci, którzy są najlepsi, może się okazać, że po prostu nie zniosą tej przesiadki na nowy silnik, na nowy system. W związku też z czym ci, którzy są teraz kozakami, tam będą totalnym zerem, tak? I znowu vice versa. Zawodnicy, którzy teraz są trochę słabsi, może się okazać, że im totalnie siądzie, totalnie podejdzie właśnie nowa odsłona gry, przez co to oni właśnie wyjdą na najwyższy poziom. Trzecią szansą w dniu dzisiejszym jest operacja i według mnie to już jest na tyle pewne, że szczerze jestem przekonany, że to dosłownie musi zawitać do świata Counter-Strike'a w najbliższym czasie. Wiem, od ostatniej operacji nie minęło jakoś wiele czasu, tak jak to między innymi było między poprzednią Shattered Web, a jeszcze wcześniejszą, czyli Wildfire. Lecz popatrzmy może trochę z perspektywy Valve, tak? Oni chcą walnąć na święta coś, co im przyniesie zyski, coś, co będzie fajne i ludzie będą zadowoleni. Więc czemu nie skorzystać z takiego pewniaka, z czegoś, co na pewno działa i to już od kilku lat, a mianowicie z operacji. Według mnie może to też się wiązać z tymi wcześniejszymi pomysłami, tak? Czyli do Source'a dwójki automatycznie może też od razu wbić operację, żeby ludzie się tam jakoś rozgrali i przy okazji przetestować kilka ciekawych możliwości, które daje ten silnik, po prostu jakoś pokazać bardziej to graczom. Muszę przyznać, temat zimowego update'u jest mega, mega ciekawy. W związku też z czym robię o nim maraton, także zapraszam cię jeszcze raz jutro na godzinę siedemnastą, wbijaj sobie do opisu, obczaj co trzeba zrobić, żeby wygrać skina. I tak, dzięki za oglądanie, zostaw suba, zostaw łapkę w górę, wbijaj na TikToka, trzymaj się, yo!